To ja, Julka i
Klaudia.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego Klaudia jest na wózku. Odpowiem Wam na to pytanie i jeszcze opowiemy Wam
pewną historię.
No, pewnie to będzie w kilku częściach.
Ale jeszcze zobaczymy.
No, jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, to zapraszamy. To jest coś takiego w stylu najgorszy dzień w szkole albo coś takiego. Jest pierwsza część i druga część, więc zapraszamy. Właśnie spotkała nas bardzo miła rzecz po tym, co w szkole robiłyśmy. No i przed pójściem do szkoły. Dobra, to opowiemy najpierw, jak to się stało, że Klaudia jest na wózku. Nie ma gips. Dobra, zaczynamy. Klaudia, przychodź!
No dobra. Ała, moja noga!
Klaudia, nic ci nie jest?
Boli mnie strasznie noga. Co się stało, Julko?
Mamo, szybko chodź. Klaudii się coś stało. Bawiliśmy się w limbo i nagle spadła i ją strasznie noga boli.
Ojejku, dobrze, już biegniemy. Klaudiu, co cię boli? Tu mnie boli. Wezmę cię na ręce.
3.
Chodźmy, dziewczynki, już do domu.
Okej. Mamo, zaczekaj.
Dobrze.
O dobra, już cię dogoniłam. Dobra, to biegnijmy. Mamo, lepiej Klaudię połóż do łóżka.
No dobrze.
Po 3 dniach później.
Klaudiuszu, lepiej ci nie, mamo, ale mamusiu, nudzi mi się też.
Klaudia, masz, przyniosłam ci twojego ulubionego batonika.
Dzięki. Ale pyszny. Kochanie, chyba musimy iść do lekarza.
Mamo, ale nic Klaudii się nie stanie.
No nie.
Uff, nie będzie miała żadnych operacji.
A raczej nie, już się boję. Nie wiem, co się stanie Klaudusiu.
Mamo, gdzie idziemy?
Do lekarza.
Dobra. 3.
Puku, puku.
Tak.
Możemy wejść?
Tak, tak. Co się dzieje? Ja mogę to wytłumaczyć. Dobrze. No bo bawiliśmy się w limbo i chyba była kałuża albo coś, no i Klaudia się poślizgnęła, ją ciągle teraz noga boli.
Oj, oj, ale niedobrze. Boję się, że może się skończyć złamaniem albo skręceniem. Albo po prostu zwichnięciem. Co?
Mamo, boję się. Nic ci nie będzie.
Proszę wyjść, bo...
Mamo, boję się.
Nie, ja ci nic nie zrobię, tylko musimy prześwietlenie zrobić.
No dobrze.
Co ci, Klaudio, boli?
Strasznie boli mnie nóżka.
A która?
Lewa noga, lewa.
Dobrze, to pójdziemy na prześwietlenie nogi. Boisz się prześwietleń?
Troszeczkę.
Ale spokojnie, to my ci tak jakby zrobimy zdjęcie kości.
No dobrze.
Po prześwietleniu nogi. Niestety skończyło się skręceniem nogi. A czy coś to poważnego? No niestety, Klaudia będzie musiała na tym wózku jeździć przez parę dobrych miesięcy.
O nie, zaraz zwariuję.
Klaudia, nic ci nie jest?
Trochę mnie jeszcze boli, ale nie wiem. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia. Proszę przyjść na przegląd za 2 miesiące. Najlepiej, żeby właśnie Klaudii trochę pomagać. No jeszcze na razie nie, no jak najwięcej pomagać, jak najwięcej siedzieć. Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia.
Niestety tak Klaudia właśnie sobie złamała nogę.
No właśnie.
A teraz opowiemy Wam tą dobrą część, prawda, Klaudia?
Tak, bardzo fajną.
No i też będzie jeszcze jedna rzecz, ale to się dowiecie w kolejnym filmie. Dobra, to zaczynajmy.
Dziewczyny, dziewczyny, wstajemy.
Okej, już wstajemy. Ale ładnie pościeliłam. Dobra, teraz tobie, siostra, pomogę.
Dobra, pomóż, nie mogę wstać.
Okej, od razu ci też pościelę.